I muszę Wam powiedzieć, że ja z wiekiem dojrzałam do czerwieni i teraz jak ja zakładam czerwień, to słuchajcie, to jest inny człowiek. I powiem Wam, że na pierwszy taki, wiecie, rzut oka ta sukienka jest naprawdę przepiękna, bo mamy tutaj bardzo ładnie zaznaczony dekolt, z tyłu odsłonięte plecy, talia dopasowana, tyłek podkreślony i sukienka dalej puszczona w dół. Jeżeli chodzi o kolor, to mamy tu taką naprawdę bardzo piękną, głęboką, królewską czerwień i tą sukienkę spokojnie założycie na wesele, na wakacje, bo i tutaj musimy jeszcze Wam powiedzieć jedno słowo, bo my z Justyną jesteśmy takimi dziewczynami, że jak jedziemy na wakacje, to jest show time, fashion time, ubieramy zawsze najlepsze ubranie, pokaz mody, wyglądamy jak milion dolarów, wyciągamy z szafy wszystko, co mamy najładniejsze, najlepsze, najlepiej się w tych ubraniach czujemy i nawet tak robimy, jak jedziemy z bagażem podręcznym. Zawsze w tym bagażu podręcznym są nasze najlepsze ciuchy, bo to jest czas, żeby celebrować urlop, świetnie się bawić i też pięknie wyglądać, więc dziewczyny, nie oszczędzamy swoich ubrań i nie chowamy w szafie, nie zostawiamy na jakieś nie wiadomo jakie okazje, tylko jak jedziemy na wakacje, będziemy mieć fajną jakąś wieczorną kolację, idziemy, nie wiem, na all inclusive do Grecji, wieczorem idziemy odwalone jak po prostu szczur na otwarcie kanału.